Dzień dobry, ja się nazywam Przemysław Młynarczyk i wraz z panem Damianem Brewczyńskim chcieliśmy powiedzieć trochę na temat tego, czym tam się zajmowaliśmy w kwestii właśnie takich wstępnych analiz dotyczących modelowania zachowania cząsteczek w warunkach mikrograwitacji przy użyciu oprogramowania do modelowania dyskretnego cząsteczek. Na poprzedniej konferencji mówiliśmy bardziej o tym właśnie, jak można wykorzystać tego typu oprogramowanie do modelowania interakcji między elementami maszyny a cząsteczek, a dzisiaj powiemy trochę, jak weryfikowaliśmy ten model, ponieważ każda symulacja wymaga w mojej opinii takiej weryfikacji. Kiedy zgłaszaliśmy ten temat, to obaj byliśmy pracownikami Politechniki, ja muszę sprostować, że aktualnie jestem pracownikiem AGH. To, czym się zajmujemy, to jest trochę co innego niż to, o czym mówił pan profesor Karol Seweryn, ponieważ my nie zagłębiamy się w ten regolit, który symulujemy, tak naprawdę symulujemy po prostu cząsteczki, które są kulami. Zajmujemy się raczej taką wierzchnią warstwą i tym, jaki wpływ ma na te cząsteczki kontakt z elementami ruchowymi maszyny, która się przemieszcza po nich, tudzież w jakiś sposób zbiera. Akurat w naszym przypadku jest to taka maszyna, która służy do nabierania tej wierzchniej warstwy. Może puszczę, żeby sobie leciało. No i ten pomysł, żeby powiązać ze sobą druk 3D, który jest dosyć innowacyjnym sposobem szybkiego prototypowania oraz modelowania DEM, wynika z tego, że symulacje demowskie trwają bardzo długo, są bardzo czasochłonne i jak na ogół wykonywanie jakichś modeli i symulowanie jakiegoś zjawiska ma nam przyspieszyć proces usprawniania jakichś elementów maszyn, optymalizacji, tak w przypadku DEMA akurat dużo prościej jest szybciej wydrukować jakąś część maszyny i sprawdzić tutaj, jeżeli chodzi o warunki ziemskie, jak ona działa. Często to jest szybsze niż przeprowadzenie kolejnej symulacji. Tak jak w przypadku modelowania MES czy CFD, to modelowanie DEM niesie za sobą kilka ryzyk, takich, że my możemy coś policzyć. Program to jest zbiór algorytmów, to są wzory matematyczne. Jak zdefiniujemy zadanie, to zawsze coś się policzy. Nie zawsze to, co się policzy, będzie zgodne z rzeczywistością. Nie zawsze odwzoruje nam to, jak zachowuje się materiał w rzeczywistości. Jeszcze 10 lat temu, kiedy modelowanie CFD dopiero wchodziło do polskiego przemysłu tak bardziej powszechnie, to można było tak trochę prześmiewczo, niektórzy mówili, że skrót CFD rozwija się jako Colors for Directors, bo ładnie wyglądają wyniki, A to czy tam jest bardzo dokładnie, czy mniej dokładnie, to już taki dyrektor nie zawsze był w stanie określić, a na prezentacji wyglądało ok. I obecnie ten sam proces następuje z modelowaniem DEM, który wymaga większej mocy obliczeniowej, więc dopiero wchodzi do tego przemysłu tak bardziej powszechnie w ostatnich latach. Dlatego jeśli chcemy zacząć modelować coś w warunkach innej grawitacji niż ziemska, bo to modelowanie się do tego bardzo dobrze może przydać, ponieważ nie jesteśmy w eksperymencie w stanie tej grawitacji pominąć, to dobrze sobie zrobić najpierw model i przetestować go w warunkach grawitacji ziemskiej i zrobić również stanowisko badawcze, które nam zweryfikuje, czy mniej więcej to, co chcemy, żeby wyszło, to rzeczywiście w tym modelu wychodzi poprzez weryfikację stanowiskiem fizycznym. No i teraz poproszę pana Damiana, żeby trochę o tym właśnie stanowisku w technologii addytywnej przygotowanym powiedział parę słów.
Państwa. Ja jestem pracownikiem Politechniki Krakowskiej i od 6 lat zajmuję się drukiem 3D, więc znam już wszystkie wady, zalety. I niestety tak jak w przypadku powiedzenia, że dla młotka każdy problem rozwiązuje, dla młotka każdy problem jest gwoździem, tak dla mnie każdy problem da się rozwiązać drukiem 3D. No i tutaj kilka zalet druku 3D. Jest to oczywiście technologia pozwalająca na tworzenie części warstwa po warstwie. Pierwszą zaletą jest możliwość tworzenia obiektów o geometriach, których nie da się wykonać innymi metodami. To jest właśnie spowodowane tym, że budujemy modele warstwa po warstwie. I tutaj mamy takie trzy przykłady. To są wydruki na naszych drukarkach. Pierwszy przykład no to jest taka zabawka dla dzieci, którą przygotowaliśmy dla dzieci z mukowiscydozą. Taki bączek. Jeśli dmuchniemy od góry, to przez te specjalne kanaliki powietrze wprawia ten bączek w ruch. Te kanaliki nie byłyby możliwe do wykonania inną metodą, nie dałoby się stworzyć takiej formy, żeby to zostało odlane i nie dałoby się też tego wyfrezować. Kolejny przykład, no to można powiedzieć, że jest to taka dysza, czy też fragment silnika, może być to silnik rakietowy, z zabudowanymi wewnątrz kanalikami do chłodzenia. Tutaj mamy przekrój takiego elementu i widzimy, jak te kanaliki są poprowadzone też ze względu na kształt tych Ta technologia jest idealna do produkcji pojedynczych elementów i krótkich serii, gdzie nieopłacalne jest tworzenie form do wtrysku. Kolejną zaletą jest możliwość decentralifikacji magazynów z częściami zamiennymi. Takie części zamienne mogą być wysyłane do centrów druku w postaci plików i tam na miejscu blisko klienta drukowane. Takim ciekawym przykładem jest przykład właśnie z NASA. W 2014 roku astronauci potrzebowali klucza do odkręcenia śruby. Ten klucz został wysłany do nich mailem, plik cyfrowy. Na pokładzie stacji kosmicznej został taki klucz wydrukowany. Jest to bardzo ciekawy model też pod tym względem, że zawiera wewnątrz element ruchomy, tam jest grzechotka, która funkcjonuje, tak, czyli pozwala na obrót tego elementu tylko w jednym kierunku, w drugim kierunku jest zablokowany. Kolejną zaletą są niewielkie wymiary podstawowych modeli drukarek. Te drukarki już są wielkości w zasadzie drukarek laserowych do papieru. I to dotyczy i technologii FDM, i SLA oraz również proszkowych SLS. Tutaj przedstawiamy nasze stanowisko. Tak wygląda zmontowane stanowisko. Oczywiście celem tego stanowiska było odtworzenie możliwie najdokładniej parametrów zadanych w symulacji. Dlatego też układ składa się zasadniczo z dwóch systemów sterowania, dwóch systemów napędu. Jeden napęd służy za wprawienie pojazdu w ruch. Nie można było tutaj zastosować klasycznych kół, bo w symulacji wiadomo, to nie zostało uwzględnione, tam był sposób stały. Do tego jest mikrokontroler, który wprawia w ruch przekładnię z paskiem i całe to przęsło się porusza do przodu. Drugi zespół, system odpowiada za sterowanie ostrzami. Te ostrza są sterowane niezależnie. Też zostało to zastosowane w tym celu, że w przypadku, gdy jedno ostrze zablokuje się, drugie nadal porusza się z zadaną prędkością. Wszystko było sterowane za pomocą komputera klasy PC. Na tym zdjęciu wszystkie elementy, które są błękitne, niebieskie, błękitne, zostały wykonane w technologii FDM, czyli Fluid Deposition Modeling. Jeśli chodzi o sam body naszego pojazdu, zostało zastosowane, wykonane w dwóch technologiach, o tym powiem za chwilę.
Zbliżenia na te elementy, które zostały wykonane do stanowiska. Mamy to przęsło, mamy ostrza, no i mamy też takie elementy montażowe. Zależało nam na tym, żeby to stanowisko było łatwe do demontażu, do wprowadzania iteracji i też ze względu na geometrię taką część byłoby trudno wykonać inną metodą, natomiast na drukarce mogliśmy taką część wykonać w ciągu godziny. I tutaj w trakcie pierwszych pomiarów, prób napotkaliśmy pewne problemy. Elementy wydrukowane w technologii FDM, ze względu na to, że mamy tutaj topienie materiału, warstwa po warstwie ten materiał jest nakładany, pozostawiają takie schodki. Tak? Jeśli mamy jakieś sfazowania, jakieś pochyłe linie, no to pojawiają się widoczne schodki. To powodowało, że ten materiał pobierany się blokował. Dlatego też do tego elementu zastosowaliśmy inną technologię, technologię SLA. Jest to utwardzanie fotopolimeru za pomocą światła UV laserowego. No i tutaj widać, że jakość wykonania jest znacznie wyższa. Oczywiście każda z tych technologii ma wady, zalety. FDM jest technologią najtańszą. Taką drukarkę można sobie postawić na biurku i ona może pracować. Natomiast w przypadku technologii żywicznych ta żywica wykorzystywana jest zwykle toksyczna, może powodować oparzenia chemiczne, więc trzeba mieć wydzielone stanowisko, trzeba używać sprzętu ochronnego, no i trzeba mieć też sprzęt pomocniczy, który pozwala na wykończenie takiej części, no bo po wydrukowaniu, po ściągnięciu drukarki ona jest cała pokryta nieutwardzonym polimerem. Kolejnym wyzwaniem było sprawienie, żeby to stanowisko dało się szybko demontować. Wiedzieliśmy, że będziemy to rozkręcać wielokrotnie, więc zamiast modelować gwinty w części, co oczywiście da się zrobić, zastosowaliśmy mosiężne inserty, no i też można pokazać różne własności tych technologii. W przypadku FDM-a inserty może mogliśmy montować na ciepło, tak? Natomiast w przypadku technologii żywicznej ta żywica utwardzona niestety pod wpływem ciepła nie topi się. To powodowało, że musieliśmy przyjąć inne tolerancje i inserty były montowane na wcisk na tlen. I tutaj mamy zdjęcia, film w zwolnionym tempie pokazujący, jak ten model działa. Jak Państwo może pamiętacie z wcześniejszego filmu, też się pojawiały takie wystrzały tych elementów kulistych.
Tutaj na tym filmiku też to dobrze widać. Ten pojazd jest zawieszony na pewnej wysokości, zgodnie z tym, co było w symulacji. Złoże jest wcześniej nasypywane, rozprowadzany materiał jest równomiernie, podobnie jak w symulacji. Takich eksperymentów właśnie w rzeczywistości jesteśmy w stanie przeprowadzić znacznie więcej niż w symulacji, gdyż tamte się liczą tygodniami. Oczywiście, żeby porównać symulację z warunkami rzeczywistymi przy grawitacji ziemskiej, te pojedyncze ziarna były liczone klatka po klatce i porównywane później z wynikami symulacji, żeby sprawdzić stopień.
Tak, jeżeli jest mowa o porównaniu właśnie wyników symulacji z wynikami tymi uzyskanymi na stanowisku eksperymentalnym, to należy powiedzieć też, że nie zawsze w symulacji, jeżeli dokonujemy modelowania jakiegoś zjawiska, musimy mieć idealne odwzorowanie tego, co modelujemy. Czasami możemy posłużyć się jakimiś wielkościami analogicznymi. No i tutaj jest takie porównanie, myśmy próbowali robić eksperyment. Próbowali robić eksperyment przy użyciu kermazytu, żeby mieć bardziej taki nierównomierny kształt tych cząsteczek, żeby to było bardziej skomplikowane, może bardziej rzeczywiste. W tym celu ta symulacja, którą żeśmy policzyli, nie składała się z jednorodnych sfer. Te cząsteczki miały rozmiar od 1 do 4 mm. Natomiast okazało się, że w rzeczywistości ten nasz mechanizm, który tam sobie wymyśliliśmy, zacinał się przy każdym podejściu. Nie udało się nam przeprowadzić pełnego eksperymentu o pełnym czasie trwania, tak jak w symulacji. Symulacji mieliśmy policzoną dla 8 sekund pracy urządzenia, więc musieliśmy przejść na elementy sferyczne o jednorodnej średnicy i mimo że mieliśmy trochę co innego w symulacji, a w eksperymencie, to mogliśmy pewną rzecz sprawdzić, a mianowicie jak przebiega napełnianie się tego naszego urządzenia i czy ono, to napełnianie w symulacji odpowiada temu, co mieliśmy w eksperymencie. No i jeżeli porównać wynik eksperymentu oraz symulacji DEM, no to rzeczywiście w ciągu trwania mieliśmy 8 sekund symulacji. Mniej więcej ten proces nabierania cząsteczek przez naszą maszynkę wyglądał bardzo podobnie. Tutaj gdyby zrobić wykres korelacji dwóch różnych wielkości, o czym zaraz powiem, to wyszłoby, że korelacja, współczynnik korelacji Pearsona tam jest 0,997 bodajże. No i to, o czym powiedziałem przed chwilą, nie porównujemy tej samej wielkości. Porównujemy tutaj w ramach eksperymentu liczbę zebranych cząsteczek w czasie, natomiast w ramach symulacji porównujemy masę zebranych cząsteczek. Z tego względu, że te cząsteczki miały różne wymiary. No i taką korelację takich dwóch różnych wielkości, ale zależnych od siebie, udało nam się uzyskać. Jak zrobiliśmy ten eksperyment dla warunków grawitacji ziemskiej, no to później przeprowadziliśmy również eksperyment dla innych warunków grawitacyjnych. To było przyspieszenie ziemskie tam około tego, co jest na Księżycu i na Marsie. No i to jest akurat symulacja dla warunków przyspieszenia bodajże na Księżycu. To, o czym chciałem powiedzieć, to co symulacja bardzo dobrze pokazuje, to ilość cząsteczek wybijanych w górę, nie powiem do powietrza, bo nie ma tam atmosfery żadnej, tylko ilość cząsteczek wystrzeliwanych tak jakby podczas pracy urządzenia. To również jest kolejna różnica między symulacją a eksperymentem, bo w symulacji mamy pewien idealny model, nam nigdy tutaj żadna cząsteczka nie zablokuje mechanizmu. W eksperymencie to się zdarza i to zdarzało się nagminnie, myśmy go musieli powtarzać bardzo wiele razy. Dlatego tu, jeżeli jakaś cząsteczka albo kilka cząsteczek spowoduje bardzo dużą koncentrację naprężeń, no to one po prostu się rosną, rosną, aż w pewnym momencie w cudzysłowie eksplodują i te cząsteczki są wybijane do góry. No i wiadomo, jak mamy różne warunki grawitacyjne założone, to różna liczba tych cząsteczek jest wybijana i w różnej długości czasu się unosi ponad powierzchnią złoża. No i tutaj taki, może nie wniosek, ale taka ciekawostka z tych symulacji. Wykazały te symulacje, że zależność od tego, jaka jest liczba unoszonych cząsteczek, w zależności od wartości przyspieszenia grawitacyjnego, wykazało tutaj korelację logarytmiczną. I teraz pytanie, czy to rzeczywiście tak jest w rzeczywistości, czy to tylko wynika z modelu numerycznego, który jest zastosowany przy obliczeniu. Tego my nie wiemy na chwilę obecną. I z tym pytaniem Państwa zostawię. Dziękuję za uwagę.